Szanowni Państwo, za oknem piękna aura, pełnia lata, ale nigdy nie jest zły czas, by mówić o prawie Polaków do czystego powietrza, zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy takie standardy niestety, jakie mamy i z powodu złej jakości powietrza umiera wcześniej około 50 tysięcy Polaków rocznie. Tymczasem jest to także dobry czas, jak się okazuje, do wykorzystywania tej kwestii w kampanii wyborczej prezydenckiej i to nieuczciwego wykorzystywania. Pan prezydent Duda szeroko pokazuje, jak wielkim i epokowym programem, jedynym w skali światowej jest program Czyste Powietrze. Pan premier Morawiecki zapowiadał ten program w swoim expose jako walkę o wyzwanie cywilizacyjne. I owszem, jest to wyzwanie cywilizacyjne niewątpliwie. I zapowiadano 103 miliardy w 10 lat, w tym z dotacji 63 miliardy ponad, czyli 6,3 miliarda rocznie. A jest po wykonaniu, bo po czynach i po liczbach sprawdzamy te deklaracje, te obietnice. Mamy 613 milionów zakontraktowanych, ale wypłaconych już ludziom tylko niespełna 200 milionów złotych. Czyli w umowach mamy 10% zaplanowanych rocznie wydatków, ale wypłaconych już tylko 3% rocznie w stosunku do planów. Miało być 4 miliony ocieplonych domów, czyli średnio 400 tysięcy rocznie i 3 miliony wymienionych kopciuchów, czyli 300 tysięcy rocznie, a jest 11,5 tysiąca domów i 10 700 kopciuchów. Co to oznacza? Oznacza to, że w tym tempie ten program będzie wdrażany nie 100 lat, jak mówił alarm smogowy, ale dziś już wiemy, że 500 lat. Na pewno to jest epokowy program na światową skalę. Takiego programu na 500 lat żadna formacja polityczna jeszcze nikomu nie obiecywała i nie mydliła nim oczu. Miało być czyste powietrze, do którego Polacy mają prawo. Polacy mają prawo do oddychania takim powietrzem, by nie musieli wcześniej umierać. To prawo musi zapewnić im państwo. Polaków musi być stać na ekologiczne ogrzewanie, musi być ich stać na czyste powietrze i to nie oni powinni za to płacić. I jest wielkim oszustwem Obiecanki z jednej strony premiera, a z drugiej strony w tej chwili mamienie Polaków przez kandydującego obecnego prezydenta Dudę, że to będzie wykonane. Za 500 lat tego my na pewno już nie dożyjemy, a nie wiadomo, czy tego dożyje nasza planeta, bo w zakresie klimatu, którego oczywiście kwestia smogu jest tylko drobną częścią, w zakresie klimatu to rząd i władze PiS zrobiły tylko jedno, powołały Ministerstwo Klimatu. Nie ma ani jednego ruchu do przodu, nie ma tak naprawdę nic. Zaiste epokowy program na 500 lat, panie prezydencie, panie premierze, czyż nie jest to oszustwo?
Wpisując się w to, co powiedziała pani poseł Lenartowicz, muszę dodać, że to 500 lat to jest tak wymiar geologiczny czasu, moglibyśmy wrócić do epoki polodowcowej. W każdym bądź razie nie chodzi tylko o czyste powietrze, chodzi także o bezpieczeństwo Polaków związane z wszystkimi zjawiskami, jakie z klimatem się wiążą. Nie tylko powietrze, ale także i woda. A woda to w tej chwili plaga i dobrodziejstwo. Dobrodziejstwo, jeżeli mamy tej wody wystarczająco dużo i ta woda jest przeznaczona do celów zaopatrzenia, ale woda także nam szkodzi, bo to jest powódź. Powódź i susza, dwa skrajne zjawiska. I w tej chwili mamy powodzie związane z bardzo silnymi opadami deszczu. I co się okazuje? Zalewane są znaczne tereny. Pieniądze przewidziane na zabezpieczenie odpływu, zabezpieczenie ludności przed niebezpiecznymi zjawiskami związanymi z powodzią są po prostu minimalne. Zaniechano pracy na strumieniach górskich, zaniechano pracy związanej z obwałowaniem rzek i to wszystko się teraz na nas mści. Oprócz obietnic ważne są także czyny. Dodałabym, że powietrze i woda to dwa najważniejsze elementy, którymi musimy się zająć i o których prezydent, kandydat powinien wyraźnie powiedzieć, ile procent PKB będzie na ochronę klimatu i na ochronę przed powodzią przeznaczone. Dziękuję.
Tymczasem nasz kandydat Rafał Trzaskowski proponuje proste rozwiązania, czyli taki jakby bon ekologiczny dla każdej rodziny, która zechce poprawić jakość swojego życia poprzez unikanie smogu, czyli 10 tysięcy dla każdej rodziny, która chce przeprowadzić bądź to ocieplenie budynków, bądź wymianę kotła z tego na ekologiczny, bądź jedno i drugie przedsięwzięcie. Chcę zaznaczyć, że pan prezydent Duda też mówi o kolejnych epokowych projektach, jak projekt Mój Prąd. Tymczasem ten Spadek z 600 tysięcy instalacji fotowoltaicznych, który był zaplanowany w programie Czystym Powietrze, już zszedł do 200 tysięcy. Czyli mamy tylko gadżety, mamy tylko obietnice bez pokrycia, bo czyny są ważne, jak pani profesor Jadwiga Rotnicka, pani senator powiedziała, a nie deklaracje i nie obietnice, nieweryfikowalne w kategoriach kadencji, bo jeśli coś się planuje, z tego wynika na 500 lat, to przecież nikt tego nie sprawdzi. Dziękujemy bardzo. Czy jakieś pytania?